Umierałem na krzyżu właśnie za ciebie, a jedyne, o co proszę, to twoja wiara. Zostań do końca i przyjmij moje błogosławieństwo. Teraz poczuj moją obecność tam, gdzie jesteś, bo dziś chcę ci powiedzieć jedno. Jesteś bezcenny dla Ojca, a żaden ból, który przeżyłeś, nie był daremny. Twoje trudności nie określają tego, kim jesteś, bo moja miłość do ciebie nigdy się nie zmienia. Jestem przy tobie, ocieram twoje łzy, prowadzę twoje kroki i przygotowuję drogę do czegoś większego. Nie lękaj się, bo ja jestem światłem, które rozprasza twoje ciemności i schronieniem, w którym znajdziesz siłę. Módl się teraz ze mną, Ojcze, wylej swój pokój na to życie, odnów siły i nadzieję tego serca. Niech przerwane marzenia zakwitną na nowo, a każda walka niech zamieni się w zwycięstwo. Rozgłaszaj tę wiadomość, polub ten film, zasubskrybuj ten kanał i podziel się nią, aby inni mogli doświadczyć mojej miłości. Zostaw w komentarzu Amen, ogłaszając swoją wiarę i przyjmując błogosławieństwo, które dla Ciebie przygotowałem. Zaufaj, jestem z Tobą na zawsze.